Coinbase kontra S E C. Zaginione dowody, wielki skandal. Chainlink i Polymarket. Partnerstwo, które może zmienić zasady gry. Tether wchodzi do gry z nowym stablecoinem. Oto kto nim pokieruje. S E C zwleka, rynek wstrzymuje oddech. Czy Ethereum zapłaci za tę decyzję? Czy U S A zbudują strategiczną rezerwę bitcoina? Eksperci ostrzegają, że rynek to lekceważy. S E I wybija się w górę. Sygnał dla byków na rynku. Atak na portfel założyciela thorchain, thorswap próbuje dogadać się z hakerem. Pepe kontra Layer Brett. Który memecoin ma szansę wyprzedzić Dogecoina i Shibę? Atak na kame aggregator. Część środków odzyskana po negocjacjach z hakerem. Fałszywe e-maile atakują użytkowników Jade. Blockstream ostrzega przed nową falą phishingu. Arthur Hayes do traderów. Z Bitcoinem nie ma szybkich milionów. Trzeba cierpliwości. Zanim zaczniemy, witajcie na kanale Krypto Wiadomości Polska. Miejscu, gdzie codziennie znajdziecie najświeższe i najważniejsze informacje ze świata kryptowalut. Pamiętajcie proszę, żeby zostawić suba i dać łapkę w górę, to pomaga nam tworzyć więcej wartościowych treści. Zachęcamy również do dyskusji w komentarzach na tematy, które za chwilę Wam przedstawimy. A jeśli ciekawi Was świat sztucznej inteligencji, sprawdźcie nasz nowy kanał w A I Domości. Link znajdziecie w opisie filmu. Zapraszamy do oglądania. Coinbase kontra S E C. Zaginione dowody, wielki skandal. W Stanach Zjednoczonych wybuchł ogromny skandal wokół Komisji Papierów Wartościowych i Giełd, czyli słynnej S E C. Prawnicy giełdy kryptowalutowej Coinbase oskarżają agencję o celowe zniszczenie kluczowych dowodów, które mogłyby mieć znaczenie w toczących się procesach. Chodzi o wiadomości tekstowe byłego szefa S E C, Gary'ego Genslera, które według raportu wewnętrznego zostały trwale usunięte. Zniknęła korespondencja obejmująca niemal rok, dokładnie w okresie, kiedy komisja szczególnie mocno uderzała w branżę kryptowalut, w tym w samą giełdę Coinbase. Oficjalnie mówi się o błędach systemowych i automatycznym kasowaniu danych na służbowych urządzeniach, jednak Coinbase jest przekonane, że nie był to przypadek, lecz świadome działanie. Sprawa ma drugie dno. S E C pozwała Coinbase w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, oskarżając firmę o działanie jako niezarejestrowany broker papierów wartościowych. Coinbase odpowiedziało kontratakiem, żądając na mocy ustawy o wolności informacji dostępu do wewnętrznych komunikatów komisji. Teraz okazuje się, że część z nich, być może najważniejsza, bezpowrotnie przepadła. Giełda żąda od sądu zdecydowanej reakcji, natychmiastowego ujawnienia wszystkich dokumentów i dodatkowych sankcji wobec agencji. Prawnicy podkreślają, że takie praktyki wyrządziły nieodwracalną szkodę, a S E C stosuje podwójne standardy, skoro sama nakładała miliardowe kary na prywatne firmy za brak przejrzystości i niszczenie dokumentacji. Eksperci ostrzegają, że ta sprawa może poważnie podważyć autorytet S E C, a nawet zdefiniować na nowo, jak w przyszłości instytucje regulacyjne będą musiały zarządzać komunikacją w erze cyfrowej. Jeśli sąd przyzna rację Coinbase, może to być precedens, który zmieni nie tylko bieg toczących się procesów, ale też sam sposób, w jaki będzie regulowana cała branża kryptowalut w Stanach Zjednoczonych. Chainlink i Polymarket. Partnerstwo, które może zmienić zasady gry. Rynek kryptowalut od dawna flirtował z branżą zakładów, ale zawsze pojawiał się ten sam problem. Jak zagwarantować pełną wiarygodność wyników? Teraz sytuacja może się odmienić. Chainlink ogłosił współpracę z Polymarket, czyli największym na świecie rynkiem predykcyjnym. To sojusz, który ma przyspieszyć rozliczanie zakładów i praktycznie wyeliminować ryzyko manipulacji. Dzięki wykorzystaniu technologii Chainlink, Polymarket będzie mógł rozstrzygać zakłady niemal w czasie rzeczywistym. Już nie godziny czy dni oczekiwania, lecz szybkie i przejrzyste rozliczenia oparte na zweryfikowanych danych, odpornych na jakiekolwiek ingerencje. Twórcy projektu podkreślają, że to moment przełomowy. Prediction Markets wchodzą w nową erę, w której stają się narzędziem opartym na prawdzie kryptograficznej, a nie jedynie zabawą dla pasjonatów. Polymarket w ostatnich miesiącach mocno się rozwija. Firma kupiła giełdę Q C E X za ponad sto milionów dolarów, a także rozpoczęła współpracę z platformą X, oferując użytkownikom spersonalizowane rekomendacje. Teraz, dzięki Chainlinkowi, rynki predykcyjne mogą iść o krok dalej. Nie ograniczać się wyłącznie do prostych zakładów zero-jedynkowych, ale też rozstrzygać bardziej złożone i subiektywne pytania. Eksperci przypominają, że Prediction Markets to coś więcej niż hazard. To swoisty barometr nastrojów społecznych i finansowych, gdzie tysiące uczestników obstawia wyniki wyborów, ceny surowców czy kursy kryptowalut. Z tych zakładów powstaje niezwykle cenne źródło wiedzy o tym, co naprawdę myślą ludzie. Jednak bez zaufanych danych i przejrzystych zasad cały system łatwo podważyć. Chainlink ma być dla niego tarczą, która zabezpiecza go przed chaosem i manipulacjami. Problem w tym, że w Polsce o Polymarkecie można mówić jedynie w teorii. Serwis został wpisany na listę zakazanych domen Ministerstwa Finansów i traktowany jest jak zwykły nielegalny bookmacher. Urzędnicy nie biorą pod uwagę technologii blockchain ani społecznego wymiaru tego projektu. Dla nich to po prostu hazard online bez licencji, a więc działalność, której nie można legalnie prowadzić. Na świecie to partnerstwo otwiera nową erę rynków predykcyjnych, ale w Polsce temat pozostaje tabu i raczej szybko się to nie zmieni. Tether wchodzi do gry z nowym stablecoinem. Oto kto nim pokieruje. Na rynku kryptowalut szykuje się prawdziwa bomba. Tether, czyli firma stojąca za najczęściej handlowaną kryptowalutą świata, ogłosiła uruchomienie nowego stablecoina pod nazwą U S A T, skierowanego wyłącznie na rynek amerykański. Decyzja ta nie jest przypadkowa. Kongres Stanów Zjednoczonych przyjął właśnie ustawę Genius, której celem jest uporządkowanie dynamicznie rozwijającego się rynku stablecoinów.
Nowy token ma być w pełni zgodny z tymi regulacjami i w stu procentach powiązany z dolarem amerykańskim. Największe zaskoczenie kryje się jednak w osobie, która pokieruje całym projektem. Na czele U S A T stanie Bo Hines, były doradca Donalda Trumpa do spraw kryptowalut, który niedawno odszedł z Białego Domu, aby dołączyć do Tether. Nowa centrala operacyjna stablecoina znajdzie się w Charlotte, w Karolinie Północnej. Paolo Ardoino, szef Tether, podkreśla, że firma już dziś jest jednym z największych posiadaczy amerykańskich obligacji skarbowych i osiąga ogromne zyski, liczone w miliardach dolarów rocznie. W jego ocenie uruchomienie U S A T to dowód na zaangażowanie Tethera w utrzymanie globalnej dominacji dolara w erze cyfrowych finansów. Ustawa Genius wymaga, aby każdy stablecoin miał rezerwy zabezpieczone jeden do jednego w dolarach lub krótkoterminowych obligacjach, a także regularnie publikował raporty i przechodził audyty. U S A T ma spełniać wszystkie te wymogi, co odróżnia go od obecnego stablecoina U S D T, którego rezerwy są oparte częściowo również na bitcoinie i złocie. Obserwatorzy rynku widzą w tym ruchu próbę Tethera zdobycia amerykańskiego rynku i zbudowania jeszcze większego zaufania. Partnerami projektu zostaną między innymi Cantor Fitzgerald, który będzie zarządzał rezerwami, oraz Anchorage Digital, odpowiedzialny za emisję tokena. Nowy U S A T może więc stać się kluczowym narzędziem w dalszej ekspansji Tethera i umocnić pozycję stablecoinów jako jednego z najważniejszych filarów współczesnych finansów. S E C zwleka, rynek wstrzymuje oddech. Czy Ethereum zapłaci za tę decyzję? Końcówka poprzedniego tygodnia dała inwestorom powód do optymizmu. Nastroje się poprawiły, kapitalizacja rosła, a wykresy wyglądały coraz lepiej. W tym tygodniu kubeł zimnej wody wylała jednak amerykańska Komisja Giełd i Papierów Wartościowych. Urząd odłożył decyzję w sprawie wniosku BlackRock dotyczącego włączenia stakingu do funduszu opartego na Ethereum. Zgodnie z harmonogramem pierwsze okno decyzyjne miało zamknąć się piętnastego września. Teraz termin przesunięto na trzydziestego października. Dla jasności, staking to mechanizm, w którym posiadacze tokenów blokują je w sieci, wspierają bezpieczeństwo i otrzymują wynagrodzenie. To realna część ekonomii Ethereum po przejściu na mechanizm potwierdzania stawki. Włączenie takiego elementu do produktu inwestycyjnego to poważny krok. Nic więc dziwnego, że regulator chce wszystko prześwietlić. W oficjalnym uzasadnieniu czytamy, że potrzeba dłuższego czasu na analizę proponowanych zmian i wszystkich związanych z nimi kwestii. Rynek zwykle reaguje nerwowo na takie komunikaty, ale tym razem nie doszło do gwałtownych spadków. Ethereum utrzymało lekkie odbicie i handluje się w okolicach ponad czterech tysięcy czterystu dolarów amerykańskich z delikatnym wzrostem z ostatniej doby. Obawy pozostają, bo historia uczy, że podobne decyzje potrafiły wywołać zjazdy. Co ważne, nie chodzi wyłącznie o Ethereum. W tym samym tygodniu regulator przesunął także rozpatrzenie wniosków dotyczących funduszy opartych na Hederze, Polkadocie i Dogecoinie, a wraz z ruchem wobec BlackRock odroczył również projekty zgłoszone przez Fidelity oraz Franklin Templeton.
To nie pierwszy raz, gdy komisja korzysta z prawa do maksymalnego wydłużenia terminów. Urzędowo wszystko jest zgodne z procedurą, ale dla rynku oznacza to kolejne tygodnie niepewności. Eksperci zwracają uwagę, że na biurku komisji leży już ponad dziewięćdziesiąt wniosków związanych z funduszami kryptowalutowymi. To tłumaczy ostrożność, ale nie pomaga inwestorom, którzy liczyli, że jesień przyniesie jednoznaczne zielone światło dla produktów wokół Ethereum. Na razie mamy zawieszenie akcji i wyczekiwanie. Jeśli decyzja będzie pozytywna, może otworzyć drogę do nowej fali adopcji. Jeśli będzie negatywna, krótkoterminowy entuzjazm może szybko wyparować. Jedno jest pewne. trzydziestego października staje się dla rynku dniem próby. Czy U S A zbudują strategiczną rezerwę bitcoina? Eksperci ostrzegają, że rynek to lekceważy. W świecie kryptowalut pojawił się temat, który może wstrząsnąć rynkiem bardziej niż kolejne E T F-y. Alex Thorn, szef działu badań w Galaxy Digital, twierdzi, że jest duże prawdopodobieństwo, iż jeszcze w tym roku Stany Zjednoczone oficjalnie utworzą strategiczną rezerwę bitcoina. Co ciekawe, jak podkreśla ekspert, rynek w ogóle nie wycenia takiego scenariusza i wciąż traktuje go jako mało realny. Przypomnijmy, że w marcu prezydent Donald Trump podpisał rozporządzenie wykonawcze ustanawiające rezerwę, jednak nie spełniło ono oczekiwań branży. Zgodnie z zapisami rząd nie może aktywnie kupować bitcoina, a jedynie dodawać do portfela monety skonfiskowane przestępcom. Dla wielu inwestorów była to zaledwie symboliczna decyzja, bez realnego wpływu na rynek. Teraz jednak sytuacja nabiera tempa. Amerykańscy ustawodawcy przedstawili projekt ustawy, która zobowiązuje Departament Skarbu do przygotowania raportu na temat technicznych i finansowych aspektów takiej rezerwy. Dodatkowo media branżowe donoszą, że administracja Trumpa wciąż jest zainteresowana rozwinięciem tej koncepcji i nadaje jej priorytet. Nie wszyscy są jednak optymistami. Część ekspertów, jak były prezes CoinRoutes Dave Weisburger, uważa, że proces potrwa co najmniej rok i na szybkie decyzje nie ma co liczyć. Pojawiają się też głosy, że rząd może celowo czekać na moment bessy, uznając, że obecne ceny bitcoina są zbyt wysokie, a zakupy warto rozpocząć dopiero wtedy, gdy rynek się ochłodzi. Jedno jest pewne, jeśli Biały Dom zdecyduje się aktywnie zasilać rezerwę bitcoinem, będzie to wydarzenie bez precedensu. Taki krok nie tylko zmieni układ sił w globalnej polityce finansowej, ale także wyniesie bitcoina na zupełnie nowy poziom jako strategiczny zasób państwowy. S E I wybija się w górę, sygnał dla byków na rynku. Token S E I, należący do sieci S E I Network, właśnie wykonał ruch techniczny, który przyciągnął uwagę analityków i traderów na całym świecie. Cena przebiła kluczową strefę oporu, w której spotykała się zarówno ważna linia trendu, jak i historycznie istotny poziom cenowy. Takie wybicie zazwyczaj uznawane jest za sygnał prowzrostowy, a w tym przypadku dodatkowo widać, że kurs nie tylko wyszedł górą, ale także utrzymał się na nowym poziomie. To mocny znak, że popyt przejął kontrolę. Jeszcze ciekawszym elementem jest formacja byczej flagi, która pojawiła się tuż po wybiciu. To klasyczny układ na wykresie, świadczący o tym, że rynek zbiera siły przed kolejnym mocnym ruchem w górę. Jeśli flaga tworzy się ponad strefą wybicia, bardzo często kończy się to dynamiczną kontynuacją wzrostów. W przypadku S E I ta formacja wygląda wyjątkowo klarownie i stabilnie, co sugeruje, że kupujący nie odpuszczają i trzymają mocno rynek w ryzach. Tego typu układy bywają zapowiedzią kolejnych agresywnych wzrostów, szczególnie w sytuacji, gdy rynek globalnie sprzyja trendowi wzrostowemu. Oczywiście zawsze istnieje ryzyko fałszywego wybicia, dlatego doświadczeni inwestorzy podkreślają konieczność ostrożności i kontrolowania ryzyka. Jednak jeśli scenariusz z flagą się potwierdzi, S E I może być na najlepszej drodze, by w krótkim czasie testować znacznie wyższe poziomy cenowe. Token, który jeszcze niedawno pozostawał w cieniu, właśnie stał się jednym z najciekawszych projektów do obserwowania na rynku altcoinów. Atak na portfel założyciela thorchain, thorswap próbuje dogadać się z hakerem. Na rynku kryptowalut doszło do głośnego incydentu, który poruszył społeczność. thorswap, zdecentralizowany agregator wymiany powiązany z projektem thorchain, wielokrotnie wysyłał oferty nagrody dla hakera, który ukradł środki z prywatnego portfela. Ofiarą ataku miał być sam założyciel thorchain, John Paul Thorbjornsen. Według wiadomości zapisanych w łańcuchu, haker otrzymał propozycję zwrotu środków w zamian za obietnicę, że sprawa nie trafi do sądu. thorswap dał mu siedemdziesiąt dwie godziny na odpowiedź i możliwość kontaktu przez oficjalny Discord lub e-mail. Początkowo pojawiły się obawy, że zaatakowany został sam protokół thorchain, jednak szybko potwierdzono, że to nie system padł ofiarą, lecz prywatny portfel. Do ataku doszło najprawdopodobniej przez fałszywe zaproszenie na spotkanie w aplikacji Zoom, przesłane z przejętego konta na Telegramie. Haker mógł w ten sposób uzyskać dostęp do kluczy zapisanych w iCloudzie lub w profilu przeglądarki. Straty oszacowano na około milion trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Największą część stanowiły tokeny Kyber Network o wartości przekraczającej milion dolarów, a resztę stanowiły tokeny thorswap. Środki zostały przeniesione na adres znany w sieci jako Exploiter sześć, a następnie wymienione na Ethereum. Potwierdził to jeden z najbardziej znanych analityków on-chain, Zach X B T. thorswap wciąż powtarza ofertę nagrody, licząc na odzyskanie środków i rozwiązanie sprawy poza systemem prawnym. To nietypowe podejście, bo zazwyczaj tego rodzaju kradzieże kończą się oficjalnym śledztwem. Sam Thorbjornsen przyznał, że zawsze wierzył w najwyższy poziom bezpieczeństwa portfeli z podpisami progowymi, gdzie klucze są dzielone na kilka urządzeń, ale ten atak zachwiał jego pewnością. To kolejny bolesny dowód, że nawet w świecie blockchainu nie istnieje absolutne bezpieczeństwo. Pepe kontra Layer Brett. Który memecoin ma szansę wyprzedzić Dogecoina i Shibę? Na rynku memecoinów robi się naprawdę gorąco. Do wyścigu o dominację dołączyły dwa nowe, mocne projekty. Dobrze już rozpoznawalny Pepe oraz świeży Layer Brett, który działa w oparciu o technologię drugiej warstwy. Analitycy przewidują, że to właśnie któreś z nich może w tym roku prześcignąć dotychczasowych gigantów, czyli Dogecoina i Shiba Inu.
Pepe w ostatnich tygodniach notuje stabilne wzrosty i radzi sobie lepiej niż sam Bitcoin, przyciągając uwagę dużych graczy instytucjonalnych. Jego notowania na giełdach futures to dowód, że nie jest już tylko kolejnym internetowym żartem, lecz realnym aktywem spekulacyjnym. Problem w tym, że podobnie jak inne klasyczne memecoiny, Pepe nie oferuje prawdziwej użyteczności, opiera się głównie na nastrojach i społeczności. Z drugiej strony mamy Layer Brett, który łączy klimat memów z technologią drugiej warstwy. Dzięki temu oferuje błyskawiczne transakcje, niskie opłaty i system nagród, których nie ma ani Dogecoin, ani Shiba Inu, ani Pepe. Już sam przedsprzedażowy sukces projektu, wart kilka milionów dolarów, pokazał, że inwestorzy widzą w nim coś więcej niż tylko chwilową zabawkę. Dogecoin i Shiba Inu nadal mają status legend, ale ich ogromna kapitalizacja sprawia, że trudno oczekiwać spektakularnych wzrostów. Layer Brett natomiast daje to, czego brakowało w tej kategorii: techniczne fundamenty, staking i prawdziwe mechanizmy nagradzania społeczności. Dlatego coraz częściej mówi się, że to właśnie Layer Brett może stać się nowym liderem w świecie memecoinów. Łączy w sobie potencjał ogromnych wzrostów, świeżość projektu i przewagę technologiczną, która może sprawić, że jeszcze w tym roku wyprzedzi zarówno Dogecoina, jak i Shiba Inu. Atak na kame aggregator. Część środków odzyskana po negocjacjach z hakerem. trzynastego września na sieci S E I doszło do ataku na platformę kame aggregator. Złodziej przejął środki, jednak sprawa potoczyła się w niecodzienny sposób. Po negocjacjach udało się odzyskać część pieniędzy. Haker zwrócił sto osiemdziesiąt pięć Ethereum, które wróciły do ekosystemu S E I. Zespół Kame przekazał w mediach społecznościowych, że udało mu się nawiązać skuteczny kontakt ze sprawcą i to właśnie rozmowy doprowadziły do zwrotu środków. Na razie nie wiadomo, jaka była całkowita skala strat, bo oficjalne liczby nie zostały podane. Pewne jest tylko, że zwrot części kryptowaluty złagodził skutki ataku, choć pełny bilans nadal pozostaje niejasny. Całe zdarzenie uderza w zaufanie do sektora zdecentralizowanych finansów, który i tak od dawna zmaga się z problemami bezpieczeństwa. W tym przypadku ucierpiało Ethereum, bo właśnie w tej kryptowalucie haker zwrócił część łupu, ale szerszy rynek nie odczuł poważniejszych konsekwencji. W świecie krypto takie przypadki nie są nowością. Negocjacje z hakerami i częściowe odzyskiwanie środków zdarzają się coraz częściej i wchodzą do katalogu tak zwanych praktyk white hat, czyli prób rozwiązywania sytuacji w sposób polubowny, bez angażowania organów ścigania. Atak na kame aggregator przypomina jednak, że nawet najbardziej dynamiczne projekty DeFi są narażone na poważne luki bezpieczeństwa. Każdy taki incydent podkopuje zaufanie inwestorów i pokazuje, jak wiele pracy czeka branżę, zanim będzie mogła mówić o prawdziwie bezpiecznym środowisku finansowym.
Fałszywe e-maile atakują użytkowników Jade. Blockstream ostrzega przed nową falą phishingu. Firma Blockstream wydała pilne ostrzeżenie dotyczące zaawansowanej kampanii phishingowej wymierzonej w posiadaczy portfeli sprzętowych Jade. Oszuści podszywają się pod firmę i wysyłają e-maile z rzekomymi aktualizacjami oprogramowania, zachęcając użytkowników do pobierania plików z podejrzanych stron. Jak podkreśla Blockstream, firma nigdy nie rozsyła firmware'u przez e-mail i jedynym bezpiecznym źródłem są oficjalne kanały, takie jak konto Blockstream Jade na platformie X. Pierwszy o fałszywych wiadomościach poinformował deweloper Bitcoina Jimmy Song. Część maili była szczególnie kuriozalna. Pojawiały się w nich nadawcy podający się za menedżerów restauracji, a linki prowadziły do domen zupełnie niezwiązanych z kryptowalutami. Eksperci ostrzegają, że jeśli ktoś zainstaluje fałszywą aktualizację, urządzenie może zostać zainfekowane, a przechowywane na nim środki przejęte przez przestępców. Sprawa budzi ogromne emocje, bo portfele sprzętowe od lat uchodziły za najbezpieczniejszy sposób przechowywania kryptowalut. Atak wpisuje się w rosnącą falę cyberprzestępczości. Tylko w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku straty z tytułu oszustw i włamań w branży krypto przekroczyły trzy miliardy dolarów. Z tego ponad czterysta milionów dolarów przypadło na same ataki phishingowe. Do tego dochodzą nowe zagrożenia, takie jak wykryty niedawno złośliwy program ModStealer, który infekuje portfele przeglądarkowe na systemach Windows, macOS i Linux, a do sieci rozprzestrzenia się przez fałszywe ogłoszenia o pracę. Według raportów za dużą częścią tych działań stoją grupy powiązane z Koreą Północną, odpowiedzialne już za miliardy strat w świecie krypto. Specjaliści doradzają jedno: nie ufać żadnym niespodziewanym wiadomościom. Każdy e-mail z pilnym tonem, prośbą o zachowanie tajemnicy czy obietnicą nagrody powinien od razu wzbudzać podejrzenia. Najlepszą obroną jest zdrowy sceptycyzm i korzystanie wyłącznie z oficjalnych źródeł. W dobie coraz bardziej wyrafinowanych ataków to właśnie ostrożność użytkowników staje się najważniejszą tarczą chroniącą przed utratą środków. Arthur Hayes do traderów. Z Bitcoinem nie ma szybkich milionów, trzeba cierpliwości. Arthur Hayes, współzałożyciel BitMEX, ostro skrytykował inwestorów, którzy kupują bitcoina z myślą o błyskawicznych zyskach. W rozmowie opublikowanej na YouTubie podkreślił, że ci, którzy liczyli na zakup i szybkie spełnienie marzeń o luksusowych autach, już dawno zostali zlikwidowani przez rynek. Hayes przypomina, że bitcoin to gra długoterminowa. Według niego nowi inwestorzy powinni spojrzeć na posiadaczy sprzed trzech czy pięciu lat, którzy dziś cieszą się ogromnymi zwrotami. Tymczasem wielu świeżych graczy zastanawia się, dlaczego bitcoin nie kosztuje już sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, patrząc jednocześnie na rekordowe poziomy złota czy indeksów giełdowych. W ostatnich dniach analitycy powtarzają, że oczekiwanie na szczyt notowań bitcoina jeszcze w tym roku to czysta iluzja.
Jak ujął to jeden z nich, opieranie prognoz na statystyce poprzednich halvingów to jak obstawianie, że skoro trzy razy wypadł orzeł, to czwarty też musi. Hayes dodaje, że cykl halvingów traci dziś znaczenie, a rynek ewoluuje w stronę firm trzymających bitcoina w rezerwach. Wskazuje też na liczby, które pokazują prawdziwą siłę tego aktywa. W ostatniej dekadzie średnia roczna stopa zwrotu z bitcoina wynosiła ponad osiemdziesiąt procent. Mimo że obecnie cena utrzymuje się poniżej rekordu z sierpnia, kiedy sięgnęła stu dwudziestu czterech tysięcy dolarów, Hayes uważa, że bitcoin nie odstaje od innych rynków. Wręcz przeciwnie, na tle inflacji i osłabiania walut tradycyjnych to najlepsze aktywo w historii. Dla porównania złoto i indeks S i P biją kolejne rekordy, ale Hayes uważa, że to złudzenie. Po przeliczeniu na złoto rynek akcji wciąż nie odrobił strat z kryzysu dwa tysiące ósmego roku. Tylko bitcoin w długim ujęciu zdecydowanie bije wszystkie inne klasy aktywów. Hayes już wcześniej prognozował, że bitcoin może dojść nawet do ćwierć miliona dolarów jeszcze przed końcem roku. Niezależnie jednak od tego, kiedy nastąpi kolejny szczyt, jego przesłanie jest jasne. Zamiast szukać szybkich zysków, trzeba uzbroić się w cierpliwość i grać w długą grę. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ jak wspominałem na początku, bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na wyżej przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów, Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego roku, numer dwieście sześć, pozycja tysiąc siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut, podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje mają wyłącznie charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek, podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.